Klub Rozwój Rzeszowa, zapraszam.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Państwo Wiceprezydenci, Wysoka Rado. Niestety klub, a może niestety Rozwój Rzeszowa nie przygotował żadnej prezentacji, ale <clears throat> tak jak podkreśliłem z tym wnioskiem, jesteśmy pracowici cały rok, nie tylko na sesji budżetowej, więc taką prezentację zawsze przekazujemy mieszkańcom i nie tylko, szanownym Państwu radnym podczas całego roku budżetowego. Ale przechodząc do meritum, opinia o budżecie miasta Rzeszowa na 2025 rok. Przedłożony przez pana prezydenta projekt budżetu i wieloletnia prognoza finansowa zapewnia prawidłową obsługę zadań publicznych. Zabezpieczone, tak jak już pan prezydent w swoim występie poinformował państwa, zostały wynagrodzenia i pochodne oraz bieżące utrzymanie miasta. Oczywiście, że nie jest tak, szanowni państwo, że wszystkie potrzeby, jakie zostały złożone, są składane, są mówione, pisane, jeżeli chodzi o wnioski do pana prezydenta, zostały uwzględnione, bo nigdy tak nie było i pewnie nie będzie, aby wszystkie potrzeby i oczekiwania zostały sfinansowane, ponieważ możliwości budżetu zawsze są niższe, szanowni państwo, od potrzeb. Każdy z nas ma pewne oczekiwania i potrzeby, aby wnioskowane właśnie przez nas te zadania znalazły się w budżecie lub wieloletniej prognozie finansowej, ale trzeba przyznać, że wiele zadań jest w tym budżecie ujęte, zarówno w zakresie wydatków bieżących, jak też inwestycyjnych. Zaplanowano też remonty dróg, chodników, terenów zielonych. Ważnym elementem, szanowni państwo, tego budżetu są podwyżki wynagrodzeń. Niejednokrotnie tutaj radni Prawa i Sprawiedliwości o tym podczas sesji tych miesięcznych wskazywali, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. I te elementy w budżecie 2025 roku pan prezydent znalazł dla pracowników samorządowych i one od kilku lat nie były planowane, a teraz jest szansa, żebyśmy je otrzymali. I to nie jest, proszę państwa, koniec, ponieważ tak samo jak i Wydział Finansowy, tak samo jak i skarbnik, na czele z panem prezydentem cały czas myśli, bo wiadomo, żeby dać komuś, trzeba komuś zabrać, czyli znaleźć źródło tego finansowania.
W tym budżecie pan prezydent właśnie zaplanował środki na ten cel. Zaplanowano również pokazane tutaj w slajdach przez pana prezydenta duże zadania inwestycyjne, chociażby już szeroko omawiana przez nas wszystkich i oczekiwana przez mieszkańców Wisłokostrada, budowa żłobków, gdzie notabene właśnie tutaj radni Prawa i Sprawiedliwości zabiegali o to, aby powstawały te dodatkowe instytucje edukacyjne dla dzieci i młodzieży, dla dzieci szczególnie, jeżeli chodzi o żłobki, to ulica Jachowicza i na osiedlu Budziwój kolejny element edukacyjny dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Jeżeli chodzi o budżet 2025, również znalazło się, co na pewno cieszy nie wszystkich tutaj, jakby jak usłyszeliśmy radnych, ale nas jako klub Rozwój Rzeszowa cieszy fakt, że znalazły się środki na zakup autobusów wodorowych, które były przedstawiane czy to przez pana dyrektora, czy pana prezydenta, rozbudowa szkół, przede wszystkim przy ulicy Miodowej, była szkoła przy ulicy Chopina, trzecie liceum, zespół szkół elektronicznych i wiele innych, które oczywiście planujemy, jeżeli chodzi o budżet 2025 lub wieloletnia prognoza finansowa. Na wiele zadań inwestycyjnych, Szanowni Państwo, pan prezydent i tutaj wielki szacunek pozyskał dofinansowanie zewnętrzne, chociażby na już mówiona przeze mnie Wisłokostrada, budowa żłobków czy zakup autobusów, no i tutaj praktycznie wymieniana przez każdych Państwa radnych Podkarpackie Centrum Lekkoatletyczne. Duża i kosztowna inwestycja, która jest już w realizacji z dofinansowania z budżetu państwa i z budżetu marszałka województwa, z tym, że w budżecie miasta jest nie 25% zakładanych, tylko, panie prezydencie, 50 czy nawet może i więcej, około 90 milionów. Więc, szanowni państwo, to nie jest 25% inwestycji. Może to nie jest tak, jakby się wydawało, budżet marzeń dla nas radnych, ale naszym zadaniem jest to budżet bezpieczny i dobrze przygotowany przez pana prezydenta i Wydział Finansowy. Potwierdzeniem poprawności i rzetelności tych dokumentów już są przedstawione przez pana przewodniczącego Komisji to jest finansów, pozytywne opinie wydane przez Regionalną Izbę Obrachunkową w Rzeszowie, zarówno w zakresie projektu budżetu, jak i WPF-u. Zanim, szanowni państwo, chociaż opinia jest jedna naszego klubu, chciałbym przeczytać i zainteresować jeszcze państwa kilkoma pozycjami, które znalazły się w budżecie w 2025 roku. Oczywiście te pozycje były już przedstawiane przez pana prezydenta, ale ja może powtórzę. Takie najdalej idące i bardzo ważne, gdzie praktycznie w połowie budżetu pokrywają koszty, jest to oświata i wychowanie. Mówione już przeze mnie budynki i poprawa warunków bazy zespół szkół <clears throat> gospodarczych, zespół szkół elektronicznych, trzecie liceum, szkoła podstawowa numer 21 I dziewiąte liceum. Następnie dotacje celowe. Jest tych dotacji celowych między innymi tutaj zabiegane przez koleżanki i kolegów dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej. I taki przykład z budżetu, planowanego budżetu, projektu budżetu na 2025 rok. OSP Słocina na zadanie pod nazwą Zwiększenie potencjału ratowniczego 200 tysięcy złotych. Niby mała suma, ale potrzebna na Ochotniczą Straż Pożarną. Następnie również zabiegane przez Państwa radnych budowa kanalizacji deszczowej na osiedlu Słocina 63 tysiące złotych. Na ulicy Załęskiej 1 815 000 złotych, na ulicy Gościnnej. Rewitalizacja, szanowni Państwo, parku Słocina 1 250 000 złotych. Poprawa infrastruktury sportowej na boisku piłkarskim osiedlu Biała 400 tysięcy złotych. Dotacja celowa na Rzeszowski Dom Kultury Biała 50 tysięcy złotych. Proszę sobie zajrzeć i może każdy z Państwa jeszcze przypomni sobie prezentowany przez Pana Prezydenta rozdział 0 108 melioracje wodne 300 tysięcy złotych. Środki na prowadzenie bieżącej konserwacji rowów melioracyjnych Budziwój, Miłocin, Słocina, Zalesie, Biała. Na Komisji Kultury i Promocji pan Andrzej Szlachta niejednokrotnie prosił o to, abyśmy pochylili czoła i znaleźli środki na ochronę zabytków i opieki nad zabytkami. Szanowni Państwo, w budżecie 2025 są takie środki. Są zapisane przez Wydział Finansowy i pana Prezydenta. Dokładnie budowa i oświetlenie parku Józefa Szajny, cmentarz przy ulicy Targowej. Już była mowa i nie chciałbym dowrócić do obiektów sportowych, jakie zapisane są w budżecie na 2025 rok i wieloletnią prognozę finansową. Ale co z tego, że zapisaliśmy, jak możemy jutro wyjść na ulicę naszego miasta i powiedzieć mieszkańcom, no słuchajcie kochani, my nie wiemy, czy będziemy realizować te wszystkie zadania w dziale oświata, ochrona zabytków, kultury, sportu, edukacji, ponieważ radni Rozwoju Rzeszowa i Koalicji Obywatelskiej są zgodni, aby jednak pomóc tym wszystkim mieszkańcom i zagłosować za budżetem, bo są po prostu odważni. Niejednokrotnie padały hasła, że zadłużenie, ale szanowni Państwo, skąd się to bierze? Jeżeli my inwestujemy w naszym mieście i te wszystkie pozycje, o których tu pan prezydent wspominał, i one są zapisane w budżecie i wieloletniej prognozie finansowej, one się nie biorą znikąd. One po prostu muszą mieć pokrycie finansowe. Więc te zadłużenie są i ja bym się tego zadłużenia nie bał.
Jak już było przedstawione, będziemy ratować sytuację. To nie jest tylko miasto Rzeszów, że musi myśleć o zadłużeniu. To jest cały kraj, cała Polska, wszystkie miasta, wszystkie samorządy. Z tym, że Rzeszów znajduje środki na wynagrodzenie, na utrzymanie miasta, o których mówiłem na początku, bo są samorządy, są miasta, gdzie takich środków nie mają i również, szanowni państwo, było i zdarzało się tak, że na przykład nauczyciele nie otrzymywali wynagrodzenia, bo nie było na to środków przeznaczonych w budżecie danego miasta. U nas w Rzeszowie takiego zagrożenia nie ma, to jest po pierwsze. Po drugie, szanowni państwo, tu kieruję słowo do radnych opozycji Prawa i Sprawiedliwości i Razem dla Rzeszowa, żeby się nie bali i jednak tym mieszkańcom, którzy zasługują na te inwestycje, przekazali dobrą, świąteczną informację, że wszystko, a może nie wszystko, bo tego nie ma i o tych też wspominałem, ale o tym będziemy pamiętać, bo jeszcze wszystkim radnym, a szczególnie tym nowym przypomnę, że są tak zwane miesięczne zmiany budżetowe, gdzie pan prezydent wyraźnie powiedział, że od stycznia będziemy już pracować nad nowym budżetem, aby dane zadania, o których państwo mówicie i planujecie na swoich osiedlach, w swoich podmiotach, w swoich instytucjach znaleźć, o tych środkach będziemy mówić już od stycznia 2025 roku. Ale co mamy powiedzieć na przykład fundacjom, stowarzyszeniom, NGO-som, którzy na przykład już w poniedziałek najbliższy chcieli ogłosić konkurs na dotację z zakresu sportu dzieci i młodzieży. W najbliższy poniedziałek no nie ogłaszamy tego konkursu, szanowni państwo, bo budżet nie uchwalony. Czyli idźmy do tych klubów mniejszych z Białej, ze Słociny, z Budziwoja i powiedzmy tak, słuchajcie, nie macie tych środków, bo niestety de facto nie możemy ich przeznaczyć z tego względu, że budżet miasta jest na tę chwilę nieuchwalony. A może i w ogóle nie będziemy uchwalać, czyli te wszystkie inwestycje, które były przedstawiane przez pana prezydenta, one nie znajdą swojego ani toru realizacji, ani nie będą w ogóle planowane, a najlepiej je wykreślmy z budżetu. Mamy tu przedstawicieli i klubu sportowego, i mamy przedstawiciela Stowarzyszenia Razem dla Rzeszowa, pana, którego serdecznie witamy. Powiedzmy teraz temu panu, Podkarpackie Centrum Lekkoatletyczne jest zagrożone. A dlaczego zagrożone? Ponieważ środki w budżecie miasta, które są zapisane, po prostu są nieuchwalone. Szanowni Państwo, więc nie bójmy się i my jako klub Rozwój Rzeszowa apelujemy o rozsądność, bo żadne przeciąganie, w cudzysłowie mówiąc, jeden czy dwa, czy tydzień, jak wy to nazywacie technicznym budżetem, nic nie pomoże, bo tak jak już de facto powiedziałem, najbliższy poniedziałek wydziały Urzędu Miasta Rzeszowa chcą ogłaszać konkursy po to, aby te mniejsze podmioty, które naprawdę, naprawdę utrzymują się z dotacji miejskiej, mogą normalnie funkcjonować, czyli niezagrożone są turnieje mikołajkowe, świąteczne, etc., etc. Więc my jako klub Rozwój Rzeszowa oczywiście podsumowując, Oceniamy pozytywnie przedłożony przez pana prezydenta projekt budżetu i wieloletniej prognozy finansowej. Oczywiście będziemy głosować za przyjęciem. I jeszcze raz powtarzam i apeluję do wszystkich radnych, którzy są niezdecydowani, nie bójmy się i nie rezygnujmy dzisiaj ze środków przeznaczonych na edukację, kulturę, sport i inne działy. Wracając jeszcze do budżetu, szanowni państwo, klub Rozwój Rzeszowa będzie prosił pana prezydenta w roku 2025 o znaczące środki, przeznaczenie znaczących środków na zadania, szczególnie tutaj zadania, które są najlepiej oceniane, najlepiej wychodzące i mówiące, co najpilniej jest potrzeba dla mieszkańców. Są to zadania, które nie znalazły swojego uznania w rzeszowskim budżecie obywatelskim. Będziemy chcieli, żeby w roku 2025, szczególnie jest tutaj świetny przykład Parku Staromiejskiego, nie znalazł swojej aprobaty w budżecie rzeszowskiego budżetu obywatelskiego, przepraszam, więc bardzo będziemy serdecznie prosić pana prezydenta, aby w zmianach budżetowych, czy to będzie styczeń, luty, marzec, czy nawet i później, żeby te zadania, które są atrakcyjne dla mieszkańców, a oni wiedzą najlepiej, które są atrakcyjne, znalazły swoje uznanie w nowym budżecie. Kolejne zadanie, o których będziemy chcieli wnioskować, panie prezydencie, to jest analiza, koncepcja, może i dokumentacja na Muzeum Dobranocek. Zależy nam jako klubowi, niejednokrotnie o tym żeśmy rozmawiali, że tak zacne wszystkie pamiątki zebrane przez pana Wojciecha Jamy nie znalazły swojego uznania w tej małej, można powiedzieć, sali w Teatrze Maska, tylko może jest szansa i powstanie koncepcji nowego budynku Muzeum Dobranocek, który będzie kolejną atrakcyjną atrakcją turystyczną naszego miasta. I trzecie zadanie, o którym będziemy wnioskować w trakcie bieżącego budżetu 2025 roku, to będą środki, zwiększenie środków na dotacje z zakresu kultury i sztuki, dotacje sport dzieci i młodzieży i sport senior. Bardzo serdecznie dziękuję i na koniec jeszcze raz serdecznie, szanowni państwo, proszę w ten świąteczny klimat, abyśmy do mieszkańców wyszli i powiedzieli: słuchajcie, mamy te inwestycje, o które żeście wnioskowali, a te, o których jeszcze myślimy, będziemy realizować w roku 2025 w tak zwanych zmianach budżetowych. Bardzo serdecznie dziękuję.